Siema, tak, Krzychu. I witam was w następnym filmie z Farminga, tak. I dzisiaj będziemy robić potężne pieniądze, bo wreszcie będę sprzedawał towar z moich szklarni. Dzisiaj dosłownie będziemy sprzedawać kwiaty, tak. Dzisiaj zostanę kwiatarzem, kwiatarzem? Jak się nazywa osoba, która pracuje w kwiaciarni? Co? Kwiaciarz? Już mam pięknie załadowane. Tutaj pod koniec ostatniego filmu ładowałem, no, już sobie na zaś towar, więc za chwilę będziemy sprzedawać, bo teraz jest po najwyższej cenie, tak? Jak nie, co? W styczniu było po najwyższej cenie? Co? To? Czek. Dobra, nie ogarniam tego. Dzisiaj będziemy sprzedawać kwiaty i dostaniemy potężne pieniądze. Chyba za najlepszą cenę? Nie wiem, ja się już nie znam na tych cenach. Kaszlak, co ty robisz? Czemu jedziesz do przodu, jak ci wrzuciłem wsteczny? Ja pitole. Ja pitole, się odzwyczaiłem. Teraz gram na tej mojej super klawiaturze, która jest cichsza, więc będzie mi się teraz dziwnie grało. No. Więc dlatego może być gorzej, weź się, masakra. Ja za chwilę... Nie, ja tego nie wytrzymam, czekajcie. Ja nie, może będzie tą klawiaturę bardziej słychać, ale ja na tej nie dam rady. Nie, nie ma bata. Ona jest... Ona nie, na niej się beznadziejnie gra. Ona jest taka, że nie wiem, no dziwnie, ona nie jest przeznaczona do grania. Choć teoretycznie była tak, na taką reklamowana, ale mniejsza. Więc będę używał mojej super potężnej, głośnej, tej mechanicznej, więc no, będzie trochę słychać, ale dość dygresji. Tam dygresji? Ale mądre słowa umiem mówić, ja pitole. To podłączamy cysternę i robimy to co zwykle najpierw, czyli nawadniamy te, no, szklarnie. Może jeszcze coś wyprodukują, zanim sprzedam. Wezmę jeszcze te produkty, usunę. Bo w ostatnim filmie mieliśmy trochę z tym problem, bo zapomniałem tego zrobić i przez to straciliśmy trochę produktu, bo nie miał się gdzie zespałnić, więc no. Więc będę już pamiętał, żeby zrobić miejsce na nowy. Dobra. Hamuj, kaszlak, hamuj, dobra. Załatwiliśmy to te szklarnie, to dzisiaj, to znaczy no teraz będę robił to, co mówiłem pierdyliard już razy, czyli będę sprzedawał, tak. Dzisiaj dosłownie będziemy głównie sprzedawać, bo to trochę zajmie, bo trochę się tego wyprodukowało. Całe to, co tam jest pod wiatą obok zetorka pięknego. Zobaczymy, ile będzie z tego pieniędzy. Mam nadzieję, że dużo, bo potrzebuję trochę pieniędzy. Nawet dużo, nie wiem. Ogólnie potrzebujemy pieniędzy, bo potrzebujemy kupić dużo rzeczy, żeby zacząć no, uprawiać pole normalnie. Nie wiem, kiedy ja zacznę robić to pole. Chyba jeszcze nie w następnym, bo w następnym będę sprzedawał znowu grzyby, więc nie wiem.
No to chyba jeszcze po następnym, nie wiem, mniejsza. O, sprzedajemy. Jak pieniądze lecą, masakra, łojacie. Aha, 58 tysięcy. Ja pitole. 46. Aha, to się nie sprzeda już? Co? Co jest? He? Czemu to się nie chce sprzedać? Halo. Aha, dobra. Sprzedało się, mniejsza. I oficjalnie, ja pitole, mamy 154 tysiące. Jeszcze takich pieniędzy nie mieliśmy w tej serii, więc jak jeszcze sprzedam resztę, bo to może się okazać, że pod koniec tego filmu będę milionerem. Może się okazać, że dzisiaj spłacimy ten mój dług. Tu nie wiem. Chyba jak tak myślę, jak tyle ile teraz zarobiliśmy, to może troszeczkę mogłem sobie za łatwy cel ustalić w tej serii. Ale mniejsza, dobra, jak tu jesteśmy, to zobaczmy, co jest na zniżce, tam co jest używanego. Łojać. Tak, kupujemy od razu ten traktor. Dobra, nie, mniejsza, on jest za drogi. Mamy Zetora, Zetor nam wystarczy. To znowu jest na zniżce, ja już to chciałem raz kupić. Nie kupię. Raz mówiłem, że nie kupię, to teraz też nie kupię. Co tu jeszcze jest? Jest coś fajnego? To jest, co to jest? Siewnik. Chciałbym siewnik, ale on jest trochę za dobry. On jest trochę ewidentnie za dobry, to... O ja pitole. Powiem wam, że Zetor z takim czymś może sobie troszeczkę nie poradzić, bo to ma łojacie. A to co to jest? Kosiarka. No, chyba nie potrzebuję żadnych kiszonek czy innych robić z trawy, więc nie wiem. Poza tym teraz jest śnieg, więc kosiarka to trochę nie na teraz. Więc dobra, więc to chyba tyle. To dobra, to lecimy dalej pakować. Mam nadzieję, że ten śnieg nie będzie się jakoś strasznie ten. Go za dużo, bo jak się go za dużo zrobi, to może mi trochę psuć transport, jak tak pomyśleć. Dobra, poradzi sobie ten pick-up. Nie po to na niego dałem z 2000 zł, żeby teraz sobie nie dał rady. Prestiżowa maszyna. Dobra, jak tak myślę, to możemy go teraz trochę bardziej załadować, bo przedtem jak właśnie jechałem, to nie sprawiał zbyt dużych problemów. Więc chyba możemy go załadować na maksa. Więc spróbujmy i zobaczymy, co się będzie działo. Taki eksperyment malutki. Jak się... Co? Co jest? Co? Czemu nie mogę zgasić świateł? Czy ja właśnie mam demencję i zapomniałem, jakim przyciskiem się światła oduruchamia? Tak. Ej, co? Mój mózg właśnie zapomniał, czym się wyłącza światła. Ja po prostu w siebie nie wnikam. A na... Dobra, to było na F. Ja po prostu nie wnikajcie we mnie. Ja po prostu nagle miałem zaćmienie mózgu i zapomniałem, w jaki przycisk to ja przez cały czas te światła normalnie włączałem i wyłączałem, a nagle ja nie wiem, coś, ja po prostu nie wiem, miałem jakiś zawał mózgu czy coś. Ja nie wnikam.
W tej grze są dziwnie przyciski oznaczone. Czemu akurat na F się światła uruchamia? Przecież na F to się powinno wchodzić, tak jak w GTA 5. Ja nie wiem. Dobra, mniejsza, ładujemy tego złoma. Ej, chyba wezmę na dwa razy tylko te kwiatki załaduję, bo trochę myślałem, wydawało mi się, że mam ich więcej. Aha, to chyba po prostu za chwilę sprzedam wszystko i tyle będzie. I będę miał z głowy i będziemy znowu nie będziemy mieli co robić, no nic. Najwyżej znowu drzewka pościnam czy coś, nie wiem. Nie wiem, może coś pokupujemy. Się wymyśli. Może jeszcze coś fajnego dojdzie na zniżce? Nie wiem. Co jest? No co mi się tu rozpada? Dobra, ja muszę to zapiąć, bo zapomniałem, że to się tak lubi rozpadać. Czekajcie. Pójdź. Dobra, chyba wszystko się załadowało. Coś się musiało zbagować. No nic, chyba teraz się wszystko trzyma. Bardzo profesjonalnie załadowane. W ogóle się za chwilę to nie rozpadnie. Chyba się wszystko trzyma. Miejmy taką nadzieję. Tu jeszcze są. O ja cię, jak ja to jeszcze załaduję? Już na tą przyczepę nie mogę, bo się tu rozpadło to wszystko, więc... No chyba będzie musieli jeszcze pojechać na jeden raz, bo już mi się tutaj wszystko to baguje, więc szybko wezmę i... O. To jeszcze. O. O ja cię. I teraz trzymajcie kciuki, że to ruszy z miejsca, bo nie wiem. Bo już troszeczkę tylne zawieszenie jest niepokojąco nisko. O, jedziemy. Ej, daję radę, nie, no ten pick-up to jest taki mocny. Ale zobaczymy sobie jak później sobie poradzi z grzybami, bo grzyby są chyba o wiele cięższe. Dobra, teraz będziemy mieli może z 250 tysięcy z tego. Znaczy no, w sensie, że będziemy mieli po sprzedaży tego, że ze 100 tysięcy przynajmniej dostaniemy za to wszystko. O, ale pieniądze lecą szybko, ja pitole. A 68 tysięcy. A tu jest chyba jeszcze więcej, to ile za to dostaniemy jeszcze? Ło, 300 już mam, co? Prawie 100 tysięcy, ja pitole, z 200 prawie tysięcy za to dostałem, co? Nie no, te kwiaty to są za drogie, nie no. Nie spodziewałem się, że aż takie pieniądze dzisiaj dostanę, nie wiem.
Dobra, doładujmy. Ojej, hamuj. Masakra, przez ten śnieg jest tak ślisko. Mniejsza. Doładujmy te jeszcze kilka tych palet, kwiatków i sprzedajmy jeszcze tę ostatnią partię. Ja tutaj już przyparkuję i trochę najwyżej pochodzę. To chyba teraz nawet nie będę musiał ładować przyczepy, albo w sumie załaduję tylko przyczepę, nie wiem. Te kwiatki się za szybko produkują. I dobra. Załadowane wszystko. Już doładujmy tą ostatnią partię, znaczy no, sprzedajmy tą ostatnią partię i będziemy mieli z głowy sprzedawanie na dzisiaj. Trochę bardzo szybko to nam poszło i masakra. Trochę sobie nie wykręciłem, ale przynajmniej nie wjechałem w kamień. Dzięki temu płotowi już nie wjeżdżam w kamień. Mogę wjechać w płot, ale nie w kamień. Hamuj! Dobra, i sprzedajemy ostatnią partię. Ja, 45 tysięcy, no i fajno. Jak teraz jeszcze jestem, to w sumie pomyślałem, że możemy tutaj przy okazji kupić już ten, no, jak się to nazywało? Za chwilę wam powiem, bo zapomniałem znowu. Nic nie ma, nic nie ma. Kupić sobie siewnik, tak. Bo przydałby się. Ile mój ten zetor ma koni mechanicznych? 80. Troszeczkę mało. Więc zobaczymy, z jakim siewnikiem by sobie poradził. Ten, z tym na pewno nie. Chyba z żadnym. Dobra. Który to? Jak muszę jakoś wziąć ewidentnie z moda, bo... No, z takim sobie na pewno poradzi. Tylko 300 koni. No to malutki tuning trzeba by było zrobić. Mniejsza. Co tu jest? Taki typowy. Co widziałem? Trochę mały. Więc nie wiem, czy ja go chcę. 1,8 metra. No najlepsze jest chyba to. Ile to ma? To ma 3 aż metry. Jakie to duże, ty. Jakie to... To jest jakaś Isra. Nie pamiętam, żebym to instalował. Może to jest jakimś modem jest? Ale moglibyśmy coś takiego kupić. Chyba da radę. Wiecie, chyba da radę. Już byśmy mieli gotowe, już byśmy mieli ten sprzęt pod siew. Więc nie wiem. Dobra, kupmy. Co się będę. To w sumie nie jest drogie. 33 tysiące. To malutko. Malutko. Praktycznie nic. Więc go załadujmy. O, jak się prezentuje. O, no ładny, ładny. Duży ty. Dobra, chyba sobie poradzi Zetorek z nim, więc go załadujemy. Zmieści się chyba tutaj na przyczepę, więc fajno.
Co? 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 Właśnie chyba się mi zbagowała ścieżka, bo zniknęło trochę śniegu i teraz nie wiem. Aha, chyba śnieg wreszcie znika. To chyba nie powinno tak wyglądać, bo to wygląda ekstremalnie źle. Aha. Taka szachownica się nam się na drodze zrobiła. Mniejsza. O, tutaj tak wyładujmy, tak super realistycznie, jak ja to lubię robić. I bierzemy Zetora, którego ostatnio naprawiliśmy, prawie na 100%, na tyle, ile pozwolił mi ten mod, który mam wgrany. Aha. Śnieg wziął i znikł. Nie ma śniegu. Ukradli. Masakra. Ale super subtelnie ten śnieg zniknął. W ogóle... Super subtelnie, tyle wam powiem. Mniejsza. Mniejsza w śnieg, będzie lepiej teraz. O, działa! Mogę sobie przy okazji ziarna kupić, ale mniejsza. Później się pojedzie po ziarna. Ale nie no. Strasznie duży jest ten siewnik. Jak się to robiło na V. No i git. Ej, co? Gdzie jest maska? Aha, co? Na X mogę usuwać maskę. I te takie... Aha. Ja dopiero teraz o tym wiem? Mogę sobie na X tak po prostu maskę usunąć? Ej, ty. No i mogę widzieć silnik. Potężny silnik. 4 cylindry, nie no. Dobra, więc gdzie by odłożyć? Dobra, myślę, że odkładamy... Dobra, tu do reszty odłożymy. A tu, chyba wiecie co? Chyba muszę wreszcie zainwestować w jakąś większą wiatę na takie sprzęty, bo trochę mi miejsca brakuje już w tej małej, więc jakbyśmy zrobili taki magazyn, czyli teraz jak mamy pieniądze, to w sumie możemy trochę ich wywalić na rzeczy nam super mało potrzebne w sumie, ale mniejsza. Co ja chcę? Chcę coś cały czas nie jakoś strasznie drogiego, ale takiego zamkniętego bym chciał. Wszystko tu jest drogie, te wszystkie wiaty są strasznie drogie. Chciałem bardziej zamkniętą, ja lubię zamknięte wiaty, więc jest tu coś fajnego, jest tu takiego coś idealnego? <laughs> Drugą taką kupię, tak oczywiście. Ta jest bardzo ładna, ale droga, wszystko drogie tu jest. Te z normalnej gry są ekstremalnie drogie. Znaczy to w sumie to nie jest drogie, to jest tanie. To za 30 tylko, co? To jest trochę rozwalone, ale takie. Ale takie coś za 37 tysięcy.
I to jeszcze w normalnej grze to jest chyba bez modów? To jest bez modów? Tak, bo jak jest mod, to pokazuje to, nie? Tak, tak, tutaj. Że jest to mod, ale... No czemu ja tego przedtem nie widziałem? Takie duże coś za pół darmo? W sumie tutaj by była trochę, tu by było trochę idealne miejsce na to. Zachodzi na nowych. Trzeba by było trochę lasu tego wyciąć i byśmy mogli tutaj zrobić... Co tutaj, droga jakaś jest? Mniejsza. No a tu mam duże mam to pole. Mniejsza. Tutaj nie chcę, nie. Tutaj jeszcze, tutaj będzie pole, jeszcze sobie powiększę trochę. I może kupię kiedyś też ten kawałek, ale mniejsza. Więc ja bym tutaj, myślę, bo tutaj raczej nie chcę tego, nie. Ja bym wolał w lesie, będzie bardziej klimatycznie. Bym sobie postawił to duże, ogromne coś, że mi starczy, będę mógł dużo rzeczy tam schować. Tylko bym musiał trochę tego lasu wyciąć, więc zajmijmy się teraz wycinką lasu, więc na razie zostawmy tutaj zetorka. Zróbmy to, co robimy co najbardziej lubimy robić, czyli będziemy wycinać drzewa. Tylko że szklarnię szybko zobaczę. Coś tu jeszcze jest? No mało jest. Oj, malutko, dobra, trzeba to ten. Nakręci? Dawaj, dawaj, nakręcisz, nakręcisz. O, nakręciło. A ten kaszlak po tym moim małym tuningu wygląda lepiej. Tak. Dodałem mu trochę charakteru. Choć w sumie jakoś dużo specjalnie w nim nie zmieniłem, jak tak pomyśleć. Wygląda praktycznie tak samo. Przez chwilę nawet zapomniałem, że coś nim robiłem, ale jednak najbardziej te halogeny zdradzają na przodzie. Dobra, więc bierzemy i wytnijmy trochę. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę sprzedać, ale chociaż wytnijmy trochę tego lasu. Dobra, już weźmy te... Tu chyba wszystko jest wycięte, tak? I to chyba wystarczająco miejsca, więc dobra. Weźmy to. Dobra, jest tu jeszcze jakieś drzewo? O, tu jest, dobra. Już myślałem, że ostatnie. Oszukali mnie. Zdrada. To już muszą być wszystkie. Tak. Dobra, i zobaczmy, czy mogę to wybudować. Chyba dostatecznie miejsca zrobiłem. No tak, teraz dużo miejsca jest. Taka ścieżka cały czas jest, ale mniejsza. Przecinamy ścieżkę. O. No ile miejsca, dobra, pięknie, o. Także było tutaj trochę miejsca, o. Mogę tak w sumie blisko tego. Albo tak. Niech będzie taka, niech będzie tutaj szpara. O, zróbmy to tak, o. Tutaj idealnie i V i o.
Oj, pięknie. A, zostały te. No nic. Jakoś przeżyjemy. Teraz trawa się ścięła trochę. Trochę to trochę dziwnie wygląda, jak takie przejście, ale nic. W sumie mogę to teraz naprawić, czekajcie. Jak to było? Ozdoby. Kształtowanie terenu, rośliny i trawa. My trochę to naprawmy, żeby to tak nie... Żeby nie było tego tak, żeby to się tak nie rzucało w oczy. O, jak ładnie. Jeszcze czekaj. Malowanie to też kosztuje, masakra. Weźmy takim czymś w sumie. Ładnie to wygląda. Zróbmy, żeby były takie ten... Przejazdy. Środek też chciałbym zrobić. Jest coś tańszego? Nie. Definitywnie nie. Choć w sumie... Dobra. Zostawię go na razie. To tam może być na razie. I tak na razie są te pnie, których będę musiał się pozbyć, więc na razie to jest taki... Na razie ta szopa to jest taki work in progress. Okno? Nie, no duża. Szkoda, że światła nie ma. Czy mogę zainwestować w lampy, bo za chwilę się zrobi ciemno. Trochę tracę teraz dużo czasu i pieniędzy, ale... No, szopa musi być. A w środku to ja nie chcę. Niech będą tylko na zewnątrz. W środku to ja latarkę mam, to tam mniejsza. O, więc tutaj będę sobie parkował resztę rzeczy. W sumie tu nie wiem, co ja tu będę trzymał. Ale nie, ale szopa jest piękna. Szopa ładna, wszystko pięknie, przecudownie, tego się nie otwierać nie da. Ja tutaj jest miejsce na dużo rzeczy. Tam będę pewnie za chwilę to układał. Teraz zajmijmy się jeszcze... Sprzedajmy te drzewka. Znaczy jeszcze je potnijmy, bo większość tych drzewek to w ogóle nie jest prawdziwa. Za chwilę wam pokażę. Widzicie, jak jestem magik? Zniknęło trochę drzewa, widzicie? Byście tak nie umieli. Dobra. To chyba wszystko, nie? Ta, dobra. To ładujemy, sprzedajemy. I jeszcze zobaczymy, jak tam wszystko poukładać w tej moim pięknej, nowej szopie, czy to stodoła, nie wiem jak to nazwać. To się chyba już klasyfikuje jako stodoła. Nie wiem, czemu to było takie tanie, znaczy no w sumie trochę jest już wygodne na starą szopę, ale nie wiem, nie wiem. To jest bardzo super realistyczne, że ja sobie po prostu buduję stare szopy. Ja nie wnikam. A nie wnikam. W sumie może być to nowa szopa, tylko wybudowana z jakiegoś starego drewna z użytku, więc nie wiem. No w sumie jakby używać używanego drewna, to rzeczywiście szopa by mogłaby być taka tania. Nie.
Dobra, załadowałem wszystkie gałązki. O, światła się uruchomiły. Uuu, a ostro świecą, ostro, dobra. Załadowałem całe te wszystkie gałązki. Raczej z tego dużo nie dostaniemy. Pewnie jest trochę lekko ponad 1000 dolków albo z 10 tysięcy, nie wiem. Tak, max 10 tysięcy dostaniemy za te gałązki. Ale pewnie mniej, ale mniejsza. Jeszcze doładuję te kwiatki, co się tutaj pewnie wyprodukowały i je sprzedam. Też to trochę pieniędzy wpadnie. Tutaj się wyprodukowało się trochę. I pięknie, jedziemy sprzedawać. Znowu śnieg pada. Masakra. Ten śnieg będzie tak znikał i się pojawiał teraz. Nie no. O, sprzedajmy to, zobaczymy, ile dostaniemy za te parę palet. Ty, dużo. 21 tysięcy. Prawie się zwróciła ta szopa, co przed chwilą kupiłem, czy tam szopa. No dobra, nazywajmy to szopą. Mniejsza. Aha, całe 3000 dostałem za te drzewka. No nie wiem, no potężne pieniądze. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Dobra, zobaczymy po raz, nie wiem, nieskończony. Co jest w sklepie. Czy jest coś nowego? Jest coś nowego? Co to jest? Ja pitole. Takie coś. Jakie ja mody wgrałem? Co jest? A 300 konie, no jakaś ciężarówka wojskowa. Na razie mi nie jest potrzebna, ale nie no. Coraz lepsze rzeczy zaczynają tym. Ja cały czas czekam, aż będzie jakiś fajny kombajn. No, w sklepie. Pewnie kupię sobie klasycznie bizona. Ale mniejsza, bo jestem też taki tańszy, ale... On jest beznadziejny. Dobra. Dzisiaj jeszcze nie kupujemy żadnych kombajnów, więc na razie spokój. A się już ciemno zrobiło. Dobra, teraz chyba wrócę i już ogarnę gospodarstwo i będę kończył. Może też już dzisiaj zacznę montować ten film, bo szczerze mówiąc, przez to, że no, miałem dwie... Teraz nauczyciele nawalają jak z karabinu kartkówkami, sprawdzianami i innymi rzeczami u mnie. Więc mam trochę średnio czasu. Zresztą świadczy o tym mój piękny burdel, ale mniejsza. Piękna styrta, która się kreuje podczas nauki, nie wiem. A, czekaj, co ja miałem zrobić? A, miałem ogarniać już, miałem ogarniać wszystko, się zamyśliłem. Więc w sumie już to mogę już odłożyć. Jak tak pomyślę, to mogę już w sumie to parkować w szopie, bo w sumie jest na tyle miejsca, że nawet ten zardzewiały pick-up się tutaj zmieści, tylko masa. To trzeba to wykręcić z tą przyczepą. Masakra, ja tu nic nie widzę.
Dajcie światło, dajcie światło. O, tutaj, i tutaj, i tutaj na razie przyparkuję. I jak ładnie sobie stoi tutaj. A tu dużo miejsca. Aha, zostawiłem to, dobra. Do magazynu tutaj mniejsza. Gdzie to tu? Walnę to na razie w krzaki mniejsza. Kiedyś najwyżej sprzedam. Nie wiem. Zetorka też już odstawię. Odstawię może w ogóle ten sprzęt cały. Sprzęt w sumie mogę odstawić też tutaj. Co jest? Czemu ja drzwi otwarłem, co? Ten zetor jest jakiś magiczny. Znowu, no czy, co ja znowu kliknąłem? Ten zetor nagle zaczął rzeczy robić. Co ja kliknąłem? Weź się już wydostań stąd, co się dzieje? Dobra, że nie, wywalony w realizm mniejszy. Jak to teraz zamknąć? Nie, nie tak, na pewno nie tak. Nie wiem, jak ja te drzwi otworzyłem. Obra mniejsza. Najwyżej później ogarnę to w modzie. Dobra, zaparkujmy na razie z tego. Zetora tutaj pod wiatę, jak ja to lubię robić. Czyli nie wiem, później się jakoś to później ogarnę, jak zamknąć drzwi w Zetorze, masakra. Nie wiem jak to się... Nie wiem, nie wiedziałem, że w ogóle można rzeczy otwierać w tym Zetorze, nie wiem. Jak ktoś wie, na jaki przycisk to się robi, to może pisać w komentarzach. Czy ja chcę jeszcze dzisiaj ładować? Już może mi nie starczyć czasu, to już po prostu, nie wiem. W następnym filmie będziemy się tym zajmowali. To tam chyba nie potrzebuję jakoś specjalnie dużo czasu, żeby to załadować znowu. Trochę nalenia pójdę. O, tutaj się znowu wyprodukowało. Dobra, to weźmy to na razie przetransportujmy do magazynu. Uff, dobra, udało mi się to jakimś cudem na siłę upchnąć. Ja pitole, dobra. Zamknę drzwi, zanim to się rozpadnie ta moja styrta. I pięknie, nie otworzę i za chwilę kaszlaczka schowam, choć jeszcze zrobię rundkę nawadniania szklarni. Zawsze robię 3 rundy. Ładujmy jeszcze wodę. Nie musi na 100% się tam w sumie. Mniejsze tam kwiatki, tak już ich nie sprzedam, więc może się mniej ich się wyprodukować niż zwykle, bo na razie mi nie są zbytnio potrzebne. Bo i tak się ich dużo wyprodukuje, zanim ja zacznę je znowu sprzedawać.
O! Pięknie. Ja uwielbiam, że przez te ściany przenikają te boksy, ale mniejsza. Dobra. To chyba tyle. Chyba wszystko, co miałem zrobić, to zrobiłem. Jeśli nie wiem. Chyba, ogólnie chyba. Czemu po środku tego pola jest wiaderko? Skąd ono się wzięło? Weź wywalaj stąd. Mogę je w tym rzucić. Tam weź, nie wiem, dobra, wezmę je tam gdzieś, żeby mi nie przeszkadzało. Do magazynu już. No i pięknie. Dobra, więc to chyba jest na tyle, więc... O, dzisiaj dużo osiągnęliśmy, mamy dużo pieniędzy. Co? Przez chwilę mi uciekały pieniądze, nie wiem czemu. Co? Nie, mniejsza. Ogólnie mam dużo pieniędzy. Myślę, że wystarczy ich na tyle, żeby kupić sprzęt, żeby zacząć uprawy. Może nawet niedługo zacznę trochę spłacać tą moją pożyczkę. Dobra, więc dziękuję za oglądanie i do następnego. Elu.